Na filmie, gdzie będę grał w Simsy, ale będę robił rodzinę świnki Peppy. Więc zaczynamy. Zacznijmy od najpierw świnki Peppy. Zmieniamy jej na dziecko, ją zmieniamy. No i mm, myślę, że społeczność damy jej. A tutaj damy jej może niezrównoważoność. Daję jej wredna. Wiecie, jak ona traktowała George'a. No i to dobra. Najpierw zajęcia. Niczego z tych nie lubi chyba. Dobra, złośliwość dam jej, że lubi. Teraz zrobimy z niej Peppę. Robimy ją łysą. Zdejmujemy jej wszystko. Najpierw od oczu zacznijmy. Dajemy jej czarny kolor oczu. No i teraz kolor skóry. Nie ma niestety koloru różowego, więc muszę użyć takiego koloru. O. Teraz nos. Nie wiem, jak mogę zrobić nos świnki. O, uznajmy, że taki może. O, taki. Brwi Peppa nie ma, więc obetniemy jej. No i dobra. Teraz. Jak on wygląda? No to musimy jakąś sukienkę. Myślę o takiej. O, ta wygląda idealnie. Żeby każde jej ubranie było takie samo. Dam jej buty. Takie będą, nie takie. Do pływania dam ją bez butów. Mamy naszą Peppę. Brat. Dobra, mamy braciszka mojego George'a. Strefa. Daję mu osobowość energii. No, że, no, dam mu energię. No i dobra, musimy mu dać jego ikoniczny strój. Dobra, na ciepło go przybiorę za dinozaura, bo nie mogę znaleźć jego normalnego ubrania. No i dobra. Mamy George'a, teraz... A, i mamy George'a. To teraz mu damy jego klasyczny niebieski. Dobra, taki mu damy. I damy mu małą brodę. Jaka by była idealna tylko? Mm, taka? Nie. Taka? Dobra, taką mu zrobimy brodę. Dobra, no to co lubi tata świnka? Dobra, mm, jedzenie. Nie, nie lubi gotować.
Dobra, no to miłość. Albo nie, dom. Geniusz. Wesoła. Dobra, dam ją. Dobra, nie, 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 nie. Gotowanie. Gdzie jest gotowanie? Żółwie gotowanie. Dobra, rodzina. Takiej dam. I teraz jeszcze Iwi. No, no tak, nos jej zapomniałem zrobić świniowy. O, dobra. No i ubranie w sumie jej zostawię, no bo nie wiem, jakie ona ma ubranie jeszcze Iwi. Nie pokazali chyba. Kurde. Dobra, nie usuwam Iwi, no bo nie znam jej osobowości. No i dobra, robimy... <laughs> Dobra, zdjęcie musimy ją wybrać. Rodzina świnie, tak? Kurde, ona, mama świnka ma włosy. No nie, ona ma włosy. Musi być ona łysa. Nie taki. Dobra, ona ma... Dobra, nieważne. Dobra, taki może być obrazek. Że to jest jej... Dobra, nie, nie wiem, czy to zrobiłem, że to jest ich mama. Czy po prostu dałem ją jako członek rodziny. Mam nadzieję, że dałem ją jako mama. Dobra, no to robimy dom. Zobaczymy, jak teraz oni wejdą. Wchodzą, gdzie idzie. Dobra, Pepa poszła na górę. Bawi się misiem. I teraz musimy do P. Przydziel łóżko. Pepa. To niskie. Przydziel łóżko. Nie, no George nie może. Nie. Prawa strona to będzie taty świnki. Lewa mamy. Ale nie no. Musimy dorobić łóżko od George'owi.
Dobra, no to tutaj będzie się spał George. I zrobiłem taki dom, no bo nie pamiętam, jak wygląda już ze świnki Peppy. Bardzo dawno ją oglądałem.
Mebu Waso Wajini Mebu Shaz.
Mama świnka właśnie czyta George'owi bajkę.
Oh.
Tata świnka przyszedł, a Peppa się bawi zabawkami. Peppa chce kogoś zabić.
Oh.
Znajdź sobie wroga. Dobra, nie będę czego. Dobra, mam pomysł. Baw się lalkami, baw się lalkami. Dodam. Dobra, dawaj. Baw się z George'em, bierz George'a do zabawy. A nie, on śpi, dobra, nieważne. Mm. Baw się. No i dobra, lecimy na dół.
Yeah. Yeah.
Telewizor nie działa.
Grub Gosh, what?
Tutaj świnka naprawdę.
<laughs> Pongi
Nova Camus.
Oglądaj informacje sport.
Dim Hamza Uchima. Oh.
Dobra, dawaj sport.
Aha. Mm, aha. Oh yeah.
Scush. Siglu.
Verob Farik.
Sabotuj.
Oh.
Ah.
Dobra, mam. Sabotuję będzie.
Moish. Yids.
Gdzie zaraz tata, zobaczymy, czy ktoś z nich jest głodny.
Rain Basic Karenzi. Uh-huh.
Ah.
Hmm. Mm-hmm.
Dobra, mama świnka musi iść do toalety. Tata świnka, gdzie ty?
Ghost Tenova Yoswe.
Na górze. Dąż do zabawy lalkami.
Sublo.
Levite Pima. Please.
Mama świnka idzie przygotować obiad, no bo widzę, że jesteś głodna.
Chabby's go.
Mm. O kurde, za mały stolik im zrobiłem. Nie ma miejsca na, żeby zjedli. Dobra, przestawię go. Bo ja chciałem zrobić taki ze świnki Peppy też, ale nie mogłem. Dobra, dam takie krzesło. A taki. Mm, no. No nie. Co jest? O. Ale to chcę przesunąć gdzieś. Żebym mógł dostawić to do ściany. A nie, nie mogę. O, dobra. Będą tak od dzisiaj oni jedli. No i dobra. Mama świnka, e, gotuj.
Merge.
A nie, tata gotuje, dobra, nieważne.
Yukana Dim.
Mama świnka,
Ombiva. Uh.
oglądaj telewizję. A, dobra, ona je. Zostawiła biedną Peppę samą.
Cora.
Dobra, dawaj. Dobra, telewizor im się popsuł. Nie będę go na razie oglądał. George śpi. Peppa rozmawia z misiem. Baw się zabawkami. Mm, nie ma Tediego, no to może hipopotamem. Dobra. Peppa się bawi, George śpi.
Oh.
Tata świnka poszedł spać.
Cora. Oh. Huh? Yeah. Heaven.
Oh.
Dobra, sprawdź jak się ma Peppa. Aha, dobra. Idź spać. Śpi.
Oh. <laughs> The door. Uh, Yuna.
Ona, ona ma takie same ubrania wszędzie. Tak jak w tych bajkach. Dobra, to ta świnka, dobrze, dobrze. O kurde, mama świnka jest głodna. Ale dobra, niech najpierw już zje. To ta świnka dlatego napraw. Chyba im wymienię telewizor. Dawaj, naprawiaj! Mechanik! Mechanik to ta świnka. Dobra, mm, posprzątaj. Dobra, emocje. Dobra, dobra. Mama tylko jest głodna. Więc tata świnka gotuj. Myślę, że tosty z serem. Na czterech. Dobra. Gotujesz ty. Napraw później. Mama świnkę widziałem, że, widziałem, że go śni o grobach. O, prezenty jakieś. O, nie wiedziałem, że nawet coś tu jest. George w ogóle śpi tutaj przez cały dzień. W ogóle George prawie nic tu nie robił jeszcze. Dobra, Pepa. Widzę, że wzięłaś sobie kanapkę. Jest, George wreszcie wstał. Gdzie on pobiegł? Podnieś. Czemu tata świnka śpi w łóżku dla dzieci? Dobra, wykąp. Czekaj, ja dałem im prysznic czy wannę? Ej, weź wykąp George'a. Dobra, Pepa znalazła coś czerwonego w swoim jedzeniu.
Bima
A, poszła ona do szkoły. Dobra, zapomniałem, że idzie do szkoły.
Oh. Oh. Oh.
A co to miałeś posprzątać?
Oh. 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 Bima Buma.
Dobra, mama świnka.
Oh. Oh. I. I.
E,
Don't just
George. George. Dobra. Dobra, ja sobie George sam, nikt mu nie pomaga. Musimy znaleźć mamie
Please.
Benoit.
pracę.
Yeah.
Ab Muska yo Simse.
Wa.
Dobra, biznes, znaleźć pracę.
Ona pracowała w domu, więc gdzie to jest? Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Nie, to chyba nie to. Które to było? O, biznesmen chyba. Tata pracował... Gdzie jest Gdzie tam pracował tata świnka? Dobra, tata będzie bezrobotny w tej wersji. Ucz mówić. Dobra, dawaj tata świnka, ucz go mówić młodego.
We should row.
Dawaj.
Hif pink a flip. Huh. Huh.
Zdobywaj przyjaciół, ty Pepa. I dobra. No to to będzie chyba na tyle. Pepa musi się wykąpać. O, coś dobrego. No to dobra. To będzie na tyle. Mogę zrobić więcej części tego. Mogę na przykład zrobić, jak robię rodzinę Suzy jako sąsiadów ich. Ale na razie to tyle. Pa, pa widzowie. Pa, pa.